Witam bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Piękna letnia pogoda. Mamy miesiąc lipiec. No na co tu się wybrać, jak nie na jazia i klenia. Dzisiaj właśnie te ryby są naszym celem. Spróbujemy zapolować na grube jazie i grube klenie. Zobaczymy, jak będzie. Na wodzie nieciekawie. Mamy informację, że nic się nie dzieje. Woda ciepła, ale stan Odry jest dosyć fajny jak na tą porę roku. Zobaczymy, może jakaś fajna rybka nam skoczy do podbieraka. No będzie...
Może boleń.
Nie wiem co to, ale takie uderzenie było... Ale do nurtu idzie. O, wędka widzisz jak wygięta? Kieszki siedem gram.
Widzę.
Daje popalić ta rybka. Byle nie spadło, nie wiem co to jest. Chciałem zobaczyć rozmiarówkę.
Na powierzchni była chwilę, tak? Ale takie branie było solidne, czy?
Wiesz co, branie było takie kleniowe, nie? Jeżeli, ale jeżeli to jest wobler, to też może być, że boleń puchnął w niego, nie? Bolenie też woblery biją.
Wolę mi się wydaje, żeby bardziej odjechał, ale zobaczymy.
Ten też odjechał, Paweł. Na pewno będzie fajna ryba. Nie ma co mówić nawet. Tylko co? Nie chcę siłowo, wiesz, bo boleń chyba.
No jasne.
Boleń, nie?
Nie wiem, chyba tak, chyba boleń.
No, boleń. No, boleń, boleń.
Przed chwilą mówiliśmy, że bolenia w tym roku słabo, nie?
Tak.
A tu patrz.
No, fajny przyłów.
O.
Wzięła kleń, dlatego myślałem, że to kleń. E, no, konkretny taki. Jak na ten zestaw. A spróbuję go chyba jednak ręką podebrać, bo... No, dawaj, chodź. A, jeszcze odjechał pięknie pod łódkę.
Patrz, jak się kij pięknie wygina. Nic nie obroń na nim ta ryba. Dosyć twardo hamulec mam ustawiony już.
Nie ma to jak większa ryba na zestawie delikatnym kleniowym.
Tak, no emocje są. Ręce, ręk, ręka boli, o. Aj, bolek. Wiadomo, że mocniejszy zestaw, szybciej bym wyciągnął tą rybę. By się mnie męczyła.
Gdzie ci się spieszy?
Ja również. No ale my przyjechaliśmy dzisiaj z myślą o kleniach, a nie o, o boleniu. O, taki boluś. Konkretnie.
Solidny.
Jak na to mówię, jak na ten zestaw. Bardzo fajny.
No jemu cały czas mur, nurt pomaga, tutaj ładnie, ładnie ciągnie.
Tak, dobra, spróbuję go odhaczyć. Wezmę jakieś szczypce. Czy on się tu zapiął? No, powinienem dać radę go wyjąć. O. Zaraz go przymierzę. Taki oto bolenik. No, powiem ci, dał popalić. Ręka boli. Przymierzę go, to na szybko. Zobaczymy, ile ma. No, sześćdziesiąt trzy centymetry. Fajnie, dobra, nie męczę go więcej. Wypuszczam go, niech rośnie. Machnął ogonem. Dobra, próbujemy złowić to, po co tu przyjechaliśmy. Albo jazia, albo klenia. Małe, ale jest. Co to?
Ale jest, okoń nawet.
Okoń?
No. O, wypiął się. A na okona nawet solidny.
Bywa i tak.
Kleni nie ma, okoń jest.
Zostaw pyłu wziął.
Napływu.
Łowimy dalej. Targa ryjem jak okoń, ale nie wiem. Okoń jednak, zobacz. Widzisz? Garbus.
Konik?
Z przelewu wziął, no.
Patrz, stoi tam gdzie klenie.
Tak. I ten. Ale wiesz co? Na takiego wziął, dobra, na taką żaróweczkę. W samym przelewie, tam gdzie najbardziej ciągnie. Fajnie byłaby miał, wiesz, trzydzieści parę centymetrów, nie? Wypuszczam mikrosie, nie?
Na co wziął?
Zobacz, no kenarta. Taki dosyć spory, jak na tego okonia. Żaróweczka.
To nie wiem, czy nie jest znowu okoń, Paweł. Wiesz, jakoś tak dziwnie targa pyskiem. Okoń? Okoń, zobacz, znowu.
Ale jaki ładny.
No fajnie, lepszy, trochę grubszy. Ale zobacz, takiego wielkiego wobka wziął, ty. Branie takie jak kleniowe, dosłownie. Mocno dosyć, jak na takiego małego okonka. Muszę uszyć szczypiec, bo nie da rady. Tak się w tą wargę zawinęło. O, okonek. Dobra, rzucam do wody, niech płynie dalej, nie? Płyń. Wszystko bierze, oprócz kleni i jazi. Ale łowimy dalej. Tym razem taki wobler troszeczkę większy. Chcemy, może zobaczymy, może będzie bardziej selektywnie działał na te ryby. Teraz na pewno albo kleń, albo jaź. Było wyjście do powierzchni pierwsze. W końcu jest ta ryba, po którą żeśmy przyjechali, nie?
Ale napływ czy przelew?
Przelew cały czas. Znaczy wiesz co, powiem Ci tak. Ja rzuciłem na napływ, ale przynęta przy, yy, spłynęła do przelewu i troszeczkę, ja wiem, w połowie tego przelewu było uderzenie. Co to jest? Klenior.
Kleń, ładny.
Nawet fajny, no. I tu już użyję podbieraka, ale ma przynętę całą w pysku. To jeszcze patrz, jak mu stoi w poprzek. Widzisz? Chodź, kleniu, chodź. O. Nie przejmuję się tym, że się wkręci. O, pięknie się wypiął od razu. To jest to. Taki grubasek. Aha. To jest cel naszej wyprawy dzisiejszej, nie?
Fajny. O, to jest.
Odrzański, gruby, letni kleń. Cieplutki, fajny. No czterdzieści sześć centymetrów.
O, też ładny.
Fajny, nie? Dobra, szybko do wody, niech płynie. Leć, powiększę. Poszedł. Na co łowisz?
Kenarta mam założonego, ale trochę drobnego. A ty masz większy model, czy inny, inny model, dużo większy, ale też płytko chodzący, to więc też sobie wymienię na, na coś podobnego.
A, chcesz mieć po prostu coś większego.
Większy, tak, większy wobler.
Czyli selektywna i inna przynęta bardziej, nie?
Tak, dokładnie. Nie wiem, czy będzie taki jeszcze.
Jaki kolor to jest?
Dosyć ostry. Żerowa taki. Zakładam go na agrafkę szybko złączkę. Takie najbardziej lubię stosować. Pyk i założona. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby podczas holu ryba mi się wypięła, ta więc ufam bardzo tym agrafkom.
Wiemy, że jakiś czas nas nie było. Pisaliście do nas, kiedy wrócimy, że czekacie na filmy. Bardzo chcieliśmy wrócić na rzekę, ale no już pomijając tą sytuację pandemiczną, że były problemy z czymkolwiek i tak dalej, ale też nasze sprawy życiowe i to nam zajmowało większość czasu. Ale wracamy i mamy, mamy nadzieję, że wrócimy na dobre, że będziemy regularnie wrzucać jakieś filmy, że będziecie ciągle z nami, że jakoś to się będzie toczyło. Pamiętajcie, jeżeli coś nas zatrzymuje z, rega- z regularną publikacją, to, to nie jest nasza niechęć do łowienia, bo z pasji się nie rezygnuje. Są to naj, najprawdopodobniej czynniki, na które nie mamy wpływu. Początkiem wiosny mieliśmy na pewno problem, żeby się zwodować, bo była potężna woda i przez naprawdę przez miesiąc czasu woda była powodziowa, nie było gdzie się zrzucić łodzią, nikt nie łowił. Było to po prostu niewykonalne.
Tak, no i pogoda też nie rozpieszczała, nie?
No było zimno.
Bardzo długo, bardzo długo nie mogła odpuścić zima. Wiosna przyszła bardzo późno.
Wszystko się poprzesuwało w czasie. Jeżeli chodzi o warunki takie do łowienia, to wygląda naprawdę fajnie, bo nie ma niżówek strasznych. Woda jest taka akurat w sam raz na łowienie. Ale problem jest z rybą. Nie wiem, co się dzieje, że tej ryby jest mało. Tak szczerze mówiąc, na naszym odcinku to słyszymy nawet od wędkarzy łowiących na zasiadkę, na tych, od tych, co łowią białoryb, że, że jest naprawdę fatalnie. Nie wiadomo, czemu tak jest. Mówię, bo warunki takie, jeżeli chodzi o warunki pogodowe, o stan rzeki, to tutaj jest wszystko w porządku. Poziom wody jest wręcz idealny, wymarzony. Rybę widzieliśmy, że się tarła, klenie, wszystko wyglądało w porządku, ale z braniami jest problem. Na pewno lata w przeszłości były dużo, dużo lepsze. Więcej ryb siadało na zestawach i liczymy na to, że to się jeszcze zmieni. Mamy dopiero lipiec, jeszcze cały sierpień, wrzesień. Może tutaj coś się, coś się odbije.
Tak jak Paweł mówił, koronawirus nas trochę zatrzymał, tak jak i wszystkich.
Było innych spraw dodatkowych, ale już wracamy. Mam nadzieję, że sobie pofilmujemy troszkę nasze wyprawy, że będziemy częściej na wodzie. Chcemy być, lubimy dalej łowić. Nie zawsze uda się odpowiedzieć na wszystkie komentarze na Facebooku. Będziemy najczęściej na wodzie, jak się da.
Oglądajcie nas, lajkujcie, subskrybujcie. Jak macie pytania, to piszcie. Postaramy się odpowiadać i będziemy systematycznie wrzucać jakieś filmy. Przy okazji zobaczcie sobie kilka ujęć poprzednich krótkich wypraw.
Pierwsza ryba w tym sezonie. Nawet nie wiem, co to jest. Mam założonego woblera. Jak na wobler to delikatne branie dosyć. Boleń czy kleń?
No właśnie, może bol.
Jak myślisz?
Może boleń, bo tutaj dzisiaj coś tam się chlapie na główkach.
Mówisz? Nie, no nie będę zgadywał, bo ogon widziałem. Ale kleń. Klenik, fajny nawet, zobacz.
No, przyzwoity.
Nie? Przyzwoity klenik. Zobaczymy, czy są powycierane. No, wysypki nie ma tarłowej.
No była informacja, że się wytarły, ale zobaczymy.
Tak. No, na pierwszą rybę w tym roku to nawet zacna. Nie jest to rekordowy okaz, ale fajny, nie? O. O, teraz dopiero zaczął walczyć.
O, żyje. Odżył.
Odżył, tak.
No może uważaj na tego woblera, bo
Plus. Plus składa. Tak, muszę wziąć jakieś szczypce. O, gumowy podbierak, piękna sprawa. Chodź, kleniu. Mierzymy go od razu przy okazji.
no musimy w tym miejscu na przypomnieć, że która to jest główka? Czwarta, piąta i nie było nic, tylko jakieś tam drobne brania.
Nic w ogóle, dokładnie. Nie ma wysypki tarłowej, czyli faktycznie już są potarle. A jeszcze parę dni temu były, nie? Fajny klenik. Gruby, taki ciężki, fajny. No na tym zestawie to powiem Ci, emocje są. Dobra, zmierzę go, zobaczymy, ile ma. O, czterdzieści siedem z mojej perspektywy. Dobra, wypuszczam go szybko, niech sobie płynie i rośnie. Poszedł. Znowu przelew od razu.
A główka taka nie, nie, zobacz, nie, niezbyt kleniowa.
Tak, tak, tak. Jest jeszcze woda, nie jest taka mega niżówka jak na, na lato. Troszeczkę jest taka w miarę, że jeszcze poszło się zwodować z naszego miejsca do wodowania. Na obrotówkę nic się nie działo, totalnie nic. Zmieniliśmy na woblery. Ja troszeczkę większy wziąłem. Paweł ma mniejszego założonego. No i, i ja jakiś klenik siadł. Łowimy dalej. Założonego mam woblera Gloga. W takich barwach
Tygrysich.
tygrysich, tak. Woblerek, który się zawsze na Odrze sprawdza.
Fajny jest. Nie idzie zbyt głęboko tak, że praktycznie przy, przy samym dnie wali. Tuż nad dnem chodzi.
Bardzo fajny wobler.
I na niego będę próbował tylko w różnych odmianach. Będę zmieniał kolory i zobaczymy, może coś jeszcze siądzie fajnego. Łowię dalej.
A wzięła z napływu czy z warkocza?
Wiesz co? Tak w połowie.
Rybka?
W połowie warkocza to gdzie już wychodzi ci na prostą. To tam, gdzie się te zwary zaczynają. Ale mówię, uderzenie też nie było takie... Niekiedy klenie biją bardzo mocno. A ten takie było tylko delikatne stuknięcie.
Czy odruchowo ciąłeś?
Ale tak, trzeba ciąć. To nie ma takiej opcji, żeby nie ciąć, nie? Odruch.
Można było to przegapić?
Tak, można było. No to było takie puknięcie jakby. Jak ja, czasem jak w kamień się uderzył, jest podobnie. I mam następną. I też, tak jak widziałeś, też musiałem przyciąć. Ale niestety zszedł. No, bywa i tak. Zobaczę, czy kotwice są całe. Hmm, widzisz, kotwica rozgięta.
Nie sprawdziłeś.
Nie sprawdziłem, dokładnie. Nie sprawdziłem kotwicy i to mogło być przyczyną tego, że mi ryba zeszła.
Czyli co? Sprawdzamy po każdym holu, po takim cięższym.
Tak, koniecznie. Dosyć miękkie są tu kotwice. Jakbyśmy mogli wymienić się w sumie, Paweł, na mocniejsze. Te są dosyć tutaj miękkawe. Ale jakbym dogiął po, po tamtej rybie, to by było w porządku, nie? Trzeba, trzeba sprawdzać jednak. A powiem Ci, że też była fajna ryba. Tak po masie było czuć, że było na pewno coś podobnego do tego poprzedniego klenia. Zobacz, jedna ryba wyjęta i mimo tego w następnym rzucie kolejna ryba bierze, nie? Czyli to nie jest tak, że jak się jednego klenia złowi, to od razu można zmieniać łowisko.
Tak, nie ma tej, nie ma tej ciszy zachowanej, a pomimo to biorą.
Tak, ale wiesz, gdzie biorą już praktycznie na prostej. Zobacz, ja rzucam na, na przelew, takim wachlarzem mi to wszystko spływa. Jak już jest przynęta po prostej, to tak naprawdę powoli zwijam i wtedy jest branie.
Czyli tam w większości przypadków, gdzie inni ludzie jak przynętę wyprowadzą, to już ją zabierają stamtąd.
Tak, tak, no bo taki jest, taki jest odruch, że już po prostu tym wachlarzem schodzi, już jest na wprost ciebie, to już się szybciej zaczyna zwijać, a tutaj dopiero wtedy zaczynają być ryby.
Poszedł mi od razu w nurt. Popatrz, i to główka taka, gdzie ładnych kilka rzutów oddaliśmy, się nic nie działo. Już człowiek nawet w myślach miał, żeby główkę zmienić, a tu patrz.
Tak, coś siedzi, nie?
Coś siedzi. Ale branie było ogromne, ogromnie, ogromnie mocne.
Walnął.
To ojej. To potężnie.
Jaź.
Jazik?
No przed chwilą mówiliśmy o tym, tak? Żeby fajnie było, żeby jakiś jaź wyjechał. Tak, jaź.
No, bo dosz wyszedł do powierzchni, było widać, nie?
Tak.
Są jednak.
Bardzo mnie to cieszy.
Wiesz co, zauważyłem u nas taką pewną zasadę, trochę woda do góry i od razu jazie się pokazują.
Nurt mu pomaga. Próba.
Próba podebrania.
Próba podebrania. One mają delikatne kruche pyski. Może mi się uda go naprowadzić na podbierak.
A, siedzi.
Jest. A jaki gruby, fajny, ciężki jak nie.
No, delikatny zestaw, taka rybka.
Jaź.
I jest.
Odrzański. W końcu jest jaź.
Na woblerka, nie?
Tak, na woblera.
Piękny.
Branie atomowe. Mało wędki nie wyrwał. Dobrze, że miałem lekko ustawiony hamulec, bo jakbym miał mocniej, to bym miał na pewno urwał zestaw. czterdzieści, czterdzieści trzy centymetry.
To co do wody.
Do wody.
Niech płynie, powiększę.
Płyń sobie, Jaziu. Poszedł.
To łowimy dalej.
Tak. Tym razem założony wobler Kennard. Takie fajne ubarwienie. Te woblery mają potężnie mocne kotwice.
Tak, te są niezniszczalne.
Naprawdę, te to są nie, niezniszczalne.
A zauważyłeś, że ty masz tylko jedną kotwicę?
Jedną kotwicę mam i elegancko się w nią wciął.
Czyli nie muszą być dwie.
Nie muszą być dwie. Siedział w kamieniach na samym szczycie główki. Wobler pukał o kamyki, a mam płytko chodzący. No i wystukał tego klenia i tego jazia. W jedno miejsce rzuciłem chyba z cztery czy pięć razy. I się nic nie działo. No i za kolejnym razem, ostatnim już branie. Tam więc nie ma co się zniechęcać rzutami. Tak właśnie sytuacja na kleniowaniu wygląda i na jaziowaniu. Wielkie, a się chlapte, zobacz.
Wyciąga, nie? A delikatnie masz ustawione.
Ciąga tak, no, tak delikatnie mam, ale jeszcze nie wiem, że będzie wolna rybka. Upust jakby był kawał ryby.
Może jest fajny.
Nie, prąd, wiesz.
Ciekawe, kleń czy jaź?
Główka jedna z, tak, z tych głębszych, bo znak wbity. No też do powierzchni szybko wyszło, to więc może i będzie i jaź. Ale gwarancji nie dam. Ale ładna ryba była.
Wypięła się rybka niestety.
Ładna ryba była.
No, falę zrobił niezłą.
No. Podobny wielkością do tego poprzedniego.
Trudno, bywa i tak.
Bywa i tak.